Witajcie, nazywam się Joseph Hubbard i pracuję dla organizacji Creation Research, Kreacjonistyczny Instytut Badawczy w Zjednoczonym Królestwie.
Hello, my name is Joseph Hubbard and I work for the organisation Creation Research in the U K. My academic background is paleontology, that's the study of fossils, and my latest academic work has focused on paleobiochemistry, where we are looking for the remains of soft tissue and original biomolecules in ancient bone.
Mój stopień akademicki uzyskałem w dziedzinie paleontologii, czyli badania skamielin, a moje ostatnie badania naukowe dotyczą pogranicza paleontologii i biochemii. Poszukujemy pozostałości miękkich tkanek i związków organicznych w starożytnych kościach.
Now, I'm really looking forward to coming and spending some time with you in Poland, and my two presentations will be on climate change and they will be on the evidence for Noah's flood.
Cieszę się na myśl, że będę mógł przyjechać do Polski i spędzić z wami trochę czasu. A dwie moje prezentacje obejmą tematy zmian klimatu i dowodów na potop Noego.
Now, in climate change, we're going to have a look at what history and science and the Bible has to say about the history of climate and the modern climate change global warming phenomenon.
W wykładzie o zmianach klimatu spojrzymy na to, co historia, nauka i Biblia mają do powiedzenia na temat historii klimatu i na temat obecnych zjawisk klimatycznych czy globalnego ocieplenia.
We will also be looking in the flood fossils presentation about the evidence of Noah's flood by looking at geology and looking at fossils and paleontology and showing you the evidence that the Bible is true from the very beginning.
Przyjrzymy się również prezentacji skamielin z czasów potopu jako dowodów na potop Noego. Spojrzymy przez pryzmat geologii, skamielin i paleontologii, dających potwierdzenie tego, że Biblia od samego początku mówi prawdę.
God bless, and I look forward to seeing you later in November.
Niech Was Bóg błogosławi i do zobaczenia w listopadzie.